No to lepiej.
Solex fajny. Mówi, że jeszcze niedawno jeździł. I powiedz, ile to kosztuje?
Półtora. To jeszcze jak weźmie tylko w tej chwili, on ci tam pyknie dymem, zaśmierdzi, to wiesz, ale tam albo z paliwem coś tam, że tak nie dochodzi jak trzeba.
Mhm.
Może gaźnik trzeba.
Kolba zespawana jest. Tam nawet holował kiedyś.
Był gościu, który mówił, że mi dwa takie ma w domu i po 3000 płacił.
To już trzeba być kolekcjonera, trzeba będzie. A powiedz mi, co to jest?
To jest agregat z 41 roku, tego nigdzie nie dostaniesz chyba w Polsce, bo ja szukałem. To jest niemiecki, zobacz, ciężarówka. No.
Ty, no.
Kręcisz i świeci. To jest, to jeden szkop siedział, kręcił, a drugi radiostację obsługiwał.
Aha, no fajna sprawa, to unikat, wiesz?
41 roku.
A gdzie żeś to wytrzaskł takie coś?
To jest bardzo unikatowe. To jest...
To ktoś pospawał?
Nie, to jest tylko tak pokazane, bo ja Niemcy mieli podobne.
Tak, tak. No, no, no.
Tylko że oni mieli rower taki stabilny, na taki jeszcze dodatkowo konsolę.
Ty,
Jeden siedział na takim rowerze, kręcił, a drugi
pewnie też z 1000. Ile za to wołasz?
1000 zł za sam agregat, bo rower to za darmo.
O. Ty wiesz co?
Rower to jest gratis. A tylko tak siadasz i kręcisz i wiesz, to jest albo 380 V, miliampery, albo te 5 V.
A znasz swój numer telefonu na pamięć?
No pewnie.
No to po
503 503 933 072.
503
933
933 072.
072. No.
Będę miał na filmie numer telefonu, bo w tamtym tygodniu nagrałem tam taki ESA 301 i wiesz co, i klient się sprzedał, ale bo klient się odezwał do mnie, żeby numer telefonu załatwić do niego.
No. No i dobra. No. A no. A on sprzedał, mówi. No. Bo ja z nim rozmawiałem, mówi, że sprzedał jednego S-a. Ja mam tego S-a, ale 3, chyba 2, 5, ten większego takiego.
Tak, mam twój numer telefonu teraz, rozumiesz, mam film i wiesz co, ja przemyślę sprawę, odezwę się do ciebie, to może byśmy pohandlowali.
No. I w internecie tego nie znajdziesz. No to czemu? No przyjedziesz. Ja tu w Ciechanowcu mieszkam, także no, na Sosnowej 11, także.
Ty, to ja pochodzę tu, popatrzę i później się zgłoszę się do ciebie.
Nie.